No doczekaliśmy się na dwa. No ledwo, <laughs> ten tu ledwo. Skrzydła opuszczone. Jeden tam. Jeden jest. A zobaczymy. O. No to ten stary chyba jest, wiesz. Idziemy no zobaczyć. Mocno zmęczona jest, kuraż ma te skrzydła. No. A ten jeden to stary, to jest właśnie z nimi lata jeden kilkuletni, to on w las już, a ten... O.
Ten za krótki lot był.
Się, się, <laughs> no. No chodź! O. Wiszą skrzydła. No chodź! No, żeby to chciała wejść. Zostawimy ją w spokoju. No i jeden, jeden jest, no nie chciał wejść. Siedział strasznie mocno. O, gratulacje. Gratulacje. No, kurde, zobacz. Tyle czasu siedział, no taki wy, wyjechany, no. No czas mija, a gołębi nie ma. Jeden i więcej nic. Czekamy, muszę iść sobie jakąś herbatę zrobić, bo jestem zmarznięty. I później zobaczymy, co tu będzie. No ale aż dziwne. Jest drugi. Jest drugi. No, ale całkiem inaczej się zachowują. Boją się te gołębie. A ten jakby tak skrzydło coś mu dziwnie tu siadał. O, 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 jak on się boi zlecieć albo coś boli. O, o, tak dziwnie wachluje. No chodź, chodź! Czyli drugi.
Kurde, albo jastrząb jest gdzieś, on tak... O, w las. W las. A nie, to mewy były, dlatego się tak bał. Bo tam całe stado mew u góry. Dwa. O, i gratulacje dla Mariusza. Marcin i Mariusz. No już prędkość jest całkiem inna. dwadzieścia dwa, tamten dziewięć po. No, czekamy na resztę. Idę do domu trochę. Muszę zrobić im. O, a nie, to inne, no nie są moje gołębie, ktoś tam wypuścił. A tak, tam sąsiad wypuścił. A, nie ma. Czyli dwa młode doleciały, jeden stary, który praktycznie tu z nimi lata od początku. Teraz im zrobimy wodę ciepłą, wszystko do karmy. A nie, to są, tak jak mówię, sąsiada tamte gołębie. No nic, idę. O, jeszcze, o, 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 jastrząb. Zaatakował sąsiada gołębie. Czyli, o, dobra. Do usłyszenia. Wieczorem nagramy resztę, zobaczymy całe podsumowanie, jak to wyszło. Do usłyszenia. Dobry lot.